Świat obiegła sensacyjna wypowiedź polskiego ambasadora we Francji i Monako. Nieźle się ustawił pana Jana Genzeryka Rościszewskiego. Pardon. Genzeryk był wodzem Wandali, a przecież pan Rościszewski jest dżentelmenem. Pomyliłem, przepraszam panie Janie, pan Jan Ameryk Rościszewski. Nie, Ameryk też nie, bo to by było zbyt ewidentne, proszę państwa, przecież on realizuje interesy Polski, a nie Ameryki. Przecież powoływany jest przez bliższego nam kulturowo prezydenta i jest reprezentantem rządu, czyli Mateusza Morawieckiego we Francji i Monako. Proszę państwa, co ten facet powiedział dla francuskiej telewizji? Nie będę państwu puszczał, bo ostatnio jak puściłem ten kanał, to mieliśmy tam takie jakieś problemy. Jeśli Ukraina, znowu pojawiły się po prostu reklamy i musielibyście państwo ich wysłuchiwać. Jeśli Ukraina nie obroni się, nie będziemy mieli wyboru, będziemy zmuszeni wejść w konflikt, mówi Genzeryk, Ameryk, Emeryk, proszę państwa, Francuzom w naszym imieniu. Że Polska będzie musiała, mus nastąpi, że będziemy musieli wejść w konflikt z Rosją, no bo z kim? A, jeszcze z Białorusią, jeszcze z Białorusią. Proszę państwa, to jest jakieś chamstwo. Przecież Rosja wycofała się z dużej części Ukrainy. Tak na dobrą sprawę to nie wiadomo, o co chodzi w tej, jak to Rosjanie mówią, specjalnej operacji. Dlaczego Rosja się wycofała? Może wcale nie chodzi o zajęcie żadnych terenów. Nikt nie rozmawia z Rosją, a może wszyscy ważni ludzie doskonale wiedzą, o co tam chodzi. Proszę państwa, ja osobiście i wielu z nas wcale nie czujemy się jakąś inwazją rosyjską zagrożeni. To jest jakaś bzdura, a kto nas do tego popycha, no to czujemy. Proszę państwa, przyjrzałem się panu Janowi Emerykowi Rościszewskiemu. Proszę państwa, bardzo fajny, bogaty życiorys. Przeczytam państwu. Ukończył historię, a jakże na KUL-u. Został później absolwentem Instytutu Nauk Politycznych, a jakże w Paryżu. Ciekawe, jakie wtedy kontakty nawiązywał. To był, proszę państwa, 90 rok. 90 rok. To jest rok, kiedy sępy z zachodu dzielą Polskę, dzielą rynki w Polsce, ustalają, kto ma upaść, kto ma przeżyć, jakie firmy mają wtargnąć na polski rynek. Takie Danone, panie Genzeryku. Kojarzy pan Emeryku?
W 1996 roku uzyskał uprawnienia brokera ubezpieczeniowego. No proszę, proszę. W pierwszej połowie lat 90. zawodowo związany z sektorem towarzystw ubezpieczeniowych. No, padały te polskie firmy ubezpieczeniowe jedna po drugiej. Początkowo pracował we Francji w grupach AXA i Azur, czyli pracował dla obcego kapitału. W drugiej z nich w latach 93-96 wchodził w skład zarządu Ostoja Azur Życie. W 96 roku był związany z Cardif Polska, wchodzącej w skład grupy kapitałowej BNP Paribas. W 97 roku objął kierownictwo grupy w Polsce, czyli reprezentował francuski kapitał. To już wiadomo, jakich znajomości w Instytucie Nauk Politycznych w Paryżu pan Emeryk nabył. Od 98 do 2016 zajmował stanowisko prezesa spółki akcyjnej Towarzystwa Ubezpieczeń na Życie Cardif Polska i dyrektora centralnego Cardif Assurance Divers w Polsce, powołany także w skład Rady Nadzorczej innych spółek prawa handlowego, m.in. Pocztylion, Arka, PTE i BBI Development. W latach 12-16 pełni funkcję wiceprzewodniczącego Komisji Rewizyjnej Polskiej Izby Ubezpieczycieli. To rewidował, rewidował, że teraz to, tych firm już nie mamy. W 16 został wiceprezesem PKO Banku Polskiego. Tam też pewnie robił pozytywne dla nas zmiany, wcale nie wandalizmów dokonywał. W zarządzie przejął zadania związane z obszarem rynku detalicznego. Objął dodatkowe funkcje przewodniczącego i wiceprzewodniczącego w radach nadzorczych spółek PKO Banku Polskiego, w tym w spółkach ubezpieczeniowych, spółce leasingowej, faktoringowej, TFI, Banku Hipotecznym oraz Banku Pocztowym. W 2021 powołany na wiceprezesa zarządu PKO BP. W październiku złożył rezygnację, bowiem w marcu wystrzelił, proszę Państwa, w marcu. Wojna się zaczyna na Ukrainie w lutym, w marcu ambasador RP we Francji, również w Monako. Piękny, piękny życiorys, przyznacie Państwo, i ciekawostki z tego życiorysu. W okresie stanu wojennego był współpracownikiem Prymasowskiego Komitetu Pomocy Osobom Pozbawionym Wolności i ich rodzinom. Był członkiem Porozumienia Centrum Jarosława Kaczyńskiego. Jest kawalerem maltańskim, kawalerem Wielkiego Krzyża Honoru i Dewocji. W 2012 roku objął funkcję szpitalnika w Związku Polskich Kawalerów Maltańskich. Proszę Państwa, to oni wcale kasy nie robią, korygując działalność charytatywną zakonu w Polsce oczywiście.
Dlatego nie mamy biednych w Polsce, bo oni wszystkim pomogli. Oczywiście jeszcze publikacje Rzeczpospolitej, Harvard Business Review, Gazeta Wyborcza, Le Figaro, Le Point. Oczywiście Krzyż Oficerski Orderu Odrodzenia Polski, odznaka honorowa Bene Merito i tak dalej, i tak dalej. Proszę Państwa, i ten Facio, on dobrze, że to powiedział, bo przynajmniej może to nami troszkę wstrząśnie.